I przed chwileczką miał dostawę oto takich mechory, ale jak byłem pierwszym razem, to roślin było więcej. Dzisiaj przyjechałem po Wagnerianusa. Mm, także co, robię zakup. Jak zdążę, to posadzę dzisiaj, jak nie, to w poniedziałek, bo w niedzielę nie, bo nie urośnie. Ceni na wyprzedaży oliweczkę sto pięćdziesiąt. No jednak postanowiłem, że dzisiaj posadzę tą yuccę rostratę. Mm, I co? Za chwilę już powoli jakiś pieniek się tam zarysowuje, więc nie będzie aż miała tak dużo wilgoci. Krople klejące z tego soku, który za chwilę wkładamy do ziemi i dalszy ciąg filmu będzie sadzona. Już pokazuję Wam, jak to wygląda. Byłem przekonany co do tej rośliny, ale kurde. I, i, i yuccę rostratę. Aha, na chwasty dwuliścienne. Taką dawkę dałem, że czasem, który robiłem w zeszłym tygodniu, sam z chorą nogą bym nie dał rady. Nie, no dlatego mi palma odbiła i powoli coś tam sobie dół. Tu jest miejsce na Wagnerianusa, tak? No, miałem dzisiaj nie robić w niedzielę, więc chyba się Gocim cztery i pół procent.